To jest cappuccino. Dzień drugi podstaw. Mamy przepiękne słońce. Let's go. Buongiorno, come vai? <laughs> Dzisiaj jedziemy z drugim dniem. Całą noc nie spałem, miałem tyle energii, że to było niemożliwe wręcz, żeby się zdrzemnąć, ale leżałem w łóżku i po prostu sobie byłem, nawet nie chciało mi się za bardzo iść na spacer. To są w ogóle moje w sumie już trzecie, albo nawet bym powiedział czwarte podstawy, jeśli liczyć te, które oglądałem online. I za każdym razem one wyglądają zupełnie inaczej. I tym razem jest kompletnie inaczej. I jest to też spowodowane tym, że po prostu odkopałem, zniszczyłem już tyle ograniczeń, że naprawdę rzeczy zaczynają się różne dziać z lekkością i naprawdę wiem, że są możliwe, a nie tylko udaję, <laughs> że wybieram większe możliwości. Wczoraj bardzo dużo rozmawialiśmy o uznawaniu, więc też uznaję to, że tutaj jestem, to co zmieniamy, bo wczorajszy dzień był totalnie transformujący. Tak naprawdę to wystarczy tutaj siedzieć, być z tymi pięknymi dwoma ogromnymi cedrami. To jest jeden i drugi jest tam z tyłu. O. Przechadzać się po tym przepięknym ogrodzie. Jeszcze miało dzisiaj padać, a mamy po prostu przepiękne słońce, motyle latają. Koty w ogóle są strasznie tutaj grube we Włoszech. <laughs> Nie wiem, czy to jest spowodowane, czym to jest spowodowane, ale dzisiaj jadłem chleb na śniadanie i myślę, że przez tą mąkę też, której tutaj używają, on smakuje kompletnie, kompletnie inaczej. No i prawda też jest taka, z tego co zauważyłem, że te koty mają o wiele bardziej <laughs> lśniącą skórę <laughs> niż te, które znam na przykład z Ciężkowa.
Jo.
Troszeczkę powstał teraz problem, znaczy to już nie jest problem, ale ja chyba chcę mieć taki zamek. <laughs> Może nie we Włoszech, zobaczymy, gdzie się sczyta. No, ale co to jest możliwe? Właśnie tutaj sobie siedzimy na przerwie z Ewiczką i gadamy o tym, jak zaczęliśmy w ogóle tłumaczyć dla Access. Jakie to było niekomfortowe, ile rzeczy się pojawiało, że o Jezu, przecież trzeba mieć do tego przygotowanie i trening i wszystkie słowa, jak sobie z tym poradzić. No i jak niszczymy ograniczenia i się naprawdę zanurzamy w to, co wiemy, że naprawdę jest możliwe, to się dzieje magia. Piękna ekipa pięknych pań z Czech.
Husband, who lived here together for years in the luxury, in the joy, in the beautiful place. You know, in Italy, lot of houses very inside. We have a big room. It was extracted by the walls, put in the frame, and sold to get the palace. And here we have original pieces, a few pieces. They took all the expensive stuff. Every room has a beautiful view of behind the door,
Jo, vlastně se ty dveře je tam.
the dress was made to borrow the books.
Knihy?
Exactly. No, the library no, is from here. So here we are in the library. Again, here we have so many different details. We have beautiful glass, crystal glass and silver service.
Letní. Vína.
Spring, which refill the water.
Is under the
It could be until the bottom of the hill, maybe.
Właśnie byliśmy na turze po zamku. Byliśmy oprowadzani po wszystkich zakamarkach. No może nie wszystkich, ale no to jest dosłownie niesamowite miejsce z ogromną ilością antyków i historycznych zdobyczy. Tutaj jest wieża, która odbija nam godziny. Mam również małe ostrzeżenie dla tych, którzy chcieliby tu przyjechać, dlatego że <laughs> okazuje się, że no nie można stąd wyjechać niezmienionym. Dobry wieczór. Z magicznych wręcz powodów stwierdziłem, że przełożę symfonię na jutro, którą miałem zrobić właśnie ze zamku, bo jutro będzie zdecydowanie więcej przestrzeni. Zresztą jutro będzie zupełnie innymi rzeczami. Wiem, że będę mógł się podzielić, więc czeka mnie zaraz coś magicznego.
Teďka už to pro vás všechno nebude stačit. Thank you, Gary.
Thank you.
Oh my God. Oh my God. It's like Christmas.
Oh,
so beautiful. It's like voice of possibilities.
Yes.
Crazy people, because with them, finally I feel normal.
Yes, yes.
What a terrible idea to have a class here.
Yes. And this is the day 4. And we are all.
Oh, I feel so good. Have fun.
You too.